Cześć, dzisiaj witam Was z Lublina. Chciałam Wam pokazać miejsce, w którym się zatrzymałam podczas weekendowego wypadu do tego miasta. Są to apartamenty przy ulicy Kowalskiej 12, które znalazłam bodajże na Bookingu. Wybrałam je przede wszystkim ze względu na lokalizację, czyli samo centrum Starego Miasta oraz wnętrze. Na zdjęciach wyglądało, że te apartamenty są spójne, ciekawe, schludne i w stylu, powiedziałabym, takim trochę eklektycznym, więc chciałam to sprawdzić. I oto jestem. Tych apartamentów jest kilka, bodajże 5 albo 6. Ja widziałam 2 albo 3, <laughs> tak. I widać, że one są naprawdę wszystkie bardzo spójne i konsekwentne. To, co je łączy niewątpliwie, to odkryta, oryginalna cegła. Kto projektował te wnętrza, zwrócił uwagę na to, gdzie jesteśmy. Stare miasto, więc obok jest pałac, są stare uliczki, stare kamienice, więc tej cegły nie mogło zabraknąć i ona naprawdę bardzo fajny klimat tworzy w tych apartamentach. Poza tym industrialna cegła oraz podłoga, bo na podłodze jest gres, który imituje beton, ale bardzo ładny gres. I to ten industrialny klimat jest przełamany, powiedziałabym, taką teatralną elegancją. Dlaczego tak to nazywam? Ponieważ w apartamencie są ciężkie granatowe zasłony, welurowe meble, welurowe tapicerowane meble, czyli łóżko, krzesła, sofy. I to nadaje na pewno elegancji i tak troszeczkę idzie w kierunku stylu glamour, ale całościowo to wnętrze jest bardzo spójne i przytulne, właśnie dzięki tym tkaninom. Dodatkowo kolejnym przełamaniem są złote dodatki, na przykład w postaci ramy przy lustrze. Żyrandole są eleganckie, bardzo fajne są lampki przy stolikach nocnych, już bardziej w nowoczesnym stylu. No i same stoliki drewniane, drewniany pień w każdym apartamencie, z tego co widziałam, są bardzo podobne albo takie same.
Bardzo podoba mi się też kącik jadalniany, przydatny, praktyczny, bo możemy sobie wieczorkiem przyrządzić jakieś jedzenie, jeśli nie chcemy jeść na mieście, ale też ładnie jest on zgrany wizualnie. Fajny, mały, okrągły stolik i te tapicerowane krzesła, o których mówiłam. W tym apartamencie, w którym się znajduję, jest też antresola. A więc dodatkowy plus, ponieważ zamiast dwóch osób tutaj mogą spać nawet cztery. W pokoju pojawił się też telewizor. Oczywiście według mnie wcale nie musiałoby go tutaj być, bo nie przyjeżdża się do takiego miejsca, <laughs> żeby oglądać telewizor, ale na pewno jest to dodatkowy plus. Plusem jest też klimatyzacja. Oczywiście jest też łazienka. Łazienki w apartamentach są spójne. Na podłodze i na ścianach jest ta sama płytka, która w tej części jakby głównej, czyli szary gres imitujący beton. Jest to przełamane czymś eleganckim, czyli kryształowym żyrandolem. A sufit pomalowany jest na jeszcze ciemniejszy kolor. Bardzo fajne połączenie. Mnie taka mieszanka stylistyczna się podoba. Fajnie, że tutaj jest trochę zabawy, jest na pewno dbałość o szczegóły, o detale, jest czysto. Podoba mi się także taki mały aspekt, na który często zwracam uwagę. Kiedy weszłam do apartamentu, co znalazłam w lodówce? Lokalne piwo. Uważam, że jest to super i o takie detale trzeba dbać. To jest taka nowa seria o miejscach, które odwiedzam i które wybieram ze względu na kilka aspektów, ale przede wszystkim wnętrza. Także mam nadzieję, że będzie ona dla Was interesująca i jeżeli macie jakieś fajne miejscówki też w tych miastach, które odwiedzam, to oczywiście piszcie wszystko poniżej, polecajcie. Do zobaczenia!